Jam jest Jan Paweł II.
Jan Paweł II, czyli Karol Wojtyła, był najbardziej znanym papieżem w historii. Urodził się 18 maja 1920 roku w Wadowicach. Jako chłopiec lubił sport, szczególnie piłkę nożną i narciarstwo. Studiował filozofię i teologię, a później został księdzem. W 1978 roku został wybrany na papieża i przyjął imię Jan Paweł II. Był pierwszym papieżem z Polski i pierwszym papieżem nie Włochem od ponad 450 lat. Jan Paweł II był bardzo aktywny i podróżował po całym świecie, odwiedzając ponad 100 krajów. Spotykał się z ludźmi różnych kultur i religii, zawsze starając się szerzyć pokój, miłość i zrozumienie. Jan Paweł II był również znany z tego, że bardzo kochał dzieci. Często spotykał się z nimi, rozmawiał i błogosławił. Dzieci lubiły go za jego ciepło, uśmiech i serdeczność.
Co ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me.
Jan Paweł II był papieżem, który szerzył miłość i przebaczenie, przebaczył swojemu zamachowcy. Papież Jan Paweł II zmarł 2 kwietnia 2005 roku, ale jego pamięć i nauki nadal żyją w sercach wielu ludzi na całym świecie.